Co się stało, córuniu? Czemu płaczesz? Co się stało? Pokaż no. Pokaż mamusi. Gdzie jest lizaczek? Gdzie jest lizaczek? Kto tutaj lizaczka włożył? No wyjmij tego lizaczka, no. No w nogę od stołu lizaczka włożyłaś? No córuniu. No jak to teraz wyjdzie? No wyjmij lizaczka. No dlaczego się lizaczek tak zrobił? No nie da się wyjąć. Czekaj, mama spróbuje. No nie da się wyjąć. No jak ty to włożyłaś, córciu? No lizaczek taki. No i co teraz będziemy... O, udało się wyjąć lizaczka.
Tak jest. Tak.